Tak, moi drodzy, dobrze widzicie. Przytyłem.
Bro, what are you talking about, man?
Nie wynająłem płatnego dubla na tą scenę. To ja. Wiem, nam wszystkim jest w to ciężko uwierzyć. Ale nie wyłączajcie. Jeszcze. Ten odcinek będzie <laughs> gruby. Chciałem Krystianowi powiedzieć, żeby mi przerobił na okładce, na takiego, wiecie, grubasa. Ale okazuje się, że nie będzie musiał dużo przerabiać. Prawdę mówiąc, łudziłem się do samego końca, że taki odcinek nigdy nie powstanie. Od samego początku wyjazdu zarzekałem się, że moja noga nie postanie na żadnym amerykańskim fast foodzie. Na szczęście były drive-thru. Dodatkowo przez cały wyjazd łapałem każdą możliwość aktywności fizycznej. W supermarkecie zamiast mobility scooter wybierałem spacer. Zamiast kąpieli stałem i brałem prysznic. A zamiast drive-thru wychodziłem i brałem kawkę ze Starbucksa nogami. Więc jak to możliwe, że przytyłem?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Czy dało się tego uniknąć? Czy w Stanach samo wdychanie powietrza ma kalorie? To bardzo prawdopodobne. Bo jak przechodziłem obok takich stoisk z cinnamon buns, to tak pachniało, że już sam zapach miał z 10 kalorii. To, jakie oni tam rzeczy z tymi cynamonkami wyprawiają, to jest aż zboczone. Tam, jak chcesz, to możesz sobie kupić sam środek cynamonki. Jakby ta zewnętrzna warstwa była zbyt mało mięciutka i słodziutka dla ciebie. No i kupiłem.
How dare you!
Poruszymy sobie dzisiaj temat tego amerykańskiego jedzenia. Na moim własnym przykładzie, ale i mojej dziewczyny, która też przytyła. Nawet chyba bardziej. <coughs> Moimi radami, jak nie przytyć, przynajmniej tak bardzo, oraz gdzie jeść, a co omijać szerokim łukiem. Chociaż te moje rady to możecie sobie co najwyżej w dupę wsadzić, bo jak widać nie działają. Byliśmy w USA przez 5 tygodni i przez to, że nie był to taki typowy wyjazd wypoczynkowy, tylko mieliśmy trochę influencerskiej roboty do odwalenia. Nie mówię, że ciężkiej, ale trochę kontentu zrobiliśmy. Mam nadzieję, że jesteś na bieżąco. No właśnie, bo jak nie, to wiesz. No. No i też staraliśmy się zachować zdrowe zwyczaje żywieniowe, no bo kto by chciał grubego influencera oglądać, musiałbym wtedy znacznie podnieść jakość treści, które przekazuję. A na to się nie zapowiada. Lecz amerykańskie jedzenie kusi. Oj, kusi. Kusi, by zanurkować w tym oceanie kilokalorii bez opamiętania. By otworzyć buzię pod tym wodospadem obfitości. Krystian, tylko ty tam nie szalej z tą przeróbką, okej? I pić z niego like there's no tomorrow. Ale powiedzieliśmy sobie nie, nie możemy tak. Nie, nie możemy tak. Całe Stany borykają się z problemem otyłości. Oprócz Kalifornii. Kalifornia to ten słoneczny, magiczny stan, w którym ludzie są po prostu lepsi, piękniejsi i chudzi. Przez tydzień widziałem tam mniej grubych osób niż na stacji benzynowej w Nevadzie, na środku pustyni o 2:00 w nocy. I to nie mówię tutaj o turystach. Więc skoro im się udaje tak o siebie dbać, to wychodzi na to, że Się da. Czy sekret kryje się w tych sałatkach za 30 dolarów z Erewhona? Jak nie widziałeś odcinka o najdroższym supermarkecie w Stanach Zjednoczonych, to tutaj albo tutaj. Gdzieś tu będzie. Że skoro wydałeś 30 dolarów na sałatkę, to byłoby ci już po prostu głupio cheat on your diet. A może po prostu wykupują cały Ozempic z polskich aptek i później trzeba jeździć do Radomia, czy nie wiem gdzie, żeby go znaleźć. Zacznijmy od początku, czyli od śniadań. I pozwólcie, że w ogóle pominę kwestię jedzenia płatków śniadaniowych. Chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to jest po prostu cukier w innej formie. O, proszę bardzo. Proszę. Niektórzy mają jakość koteczka, a ja mam jakość koteczka. Za każdym razem nie mogę wyjść z zdumienia. Jak świetne to jest kicia. Czy ktoś ma jeszcze wątpliwości? Nie, że kotek jest słodki, tylko że płatki śniadaniowe są słodkie. W USA znajdziecie całe aleje wypełnione pudłami tego syfu. A, tylko uważajcie, żeby nie pomylić tego z karmą dla psa, bo też jest sprzedawana w takich wielkich pudłach. Chociaż w sumie pewnie zdrowiej byście na tym wyszli. No ale dobra, wyobraźmy sobie, że zatrzymujemy się w amerykańskim hotelu. Patrzysz, o, śniadanie wliczone w cenę. Schodzisz na dół i co Amerykanie mają do zaoferowania? No więc tak, typowe amerykańskie śniadanie to... Uwaga, uwaga! Tak, zgadliście. Cukier. Ale w przeróżnych formach. Do wyboru pancake'i, wafle. A z czym najlepiej smakują waffles? Maple syrup, czyli cukier. W formie płynnej. Ale spokojnie, żebyście nie myśleli, że tam tylko sam cukier, jest jeszcze do wyboru sam tłuszcz. Let's go America! Bacon, hash browns. Hash browns, czyli takie pocięte ziemniaczki, deep fried, smażone w głębokim oleju. Czy znalazłem tam jakiekolwiek warzywo? Nie. Jedyną zdrową rzeczą, na jaką możesz liczyć, jest woda. Tylko że nam akurat podczas tego pobytu w tym hotelu water fountain nie działała. No więc skoro już wiesz, że na śniadanie hotelowe to raczej nie masz co liczyć, to zostają dwie opcje. Robić samemu albo iść do restauracji. Pewnie się z tego miejsca spodziewacie jakiegoś żartu typu nie będę robił samemu i kazał dziewczynie gotować, bo są wakacje, te sprawy. Nie, nie będzie. Było w zeszłym odcinku. Muszę coś nowego wymyśleć. Zresztą co wy myślicie, że ona nie ma nic lepszego do roboty niż siedzieć w kuchni i gotować? Ma jeszcze pranie, sprzątanie. Tu znajdziecie normalne na pozór rzeczy w ofercie, jak jajecznice czy sałatki. Szkoda tylko, że wszystko w otoczce tony tłuszczu i sera. No bo co można lepszego zjeść na śniadanie niż bekon otoczony serem? Albo ser otoczony bekonem. Tak czy siak znajdziecie to w bardzo popularnym tam breakfast burrito. Burrito. Czy raczej burrito. Mówisz sobie, dobra, dziś czas na coś lżejszego. Co powiesz na sałatkę?
Zdrowa. Sounds good, right? Idziesz do supermarketu, bierzesz ją do ręki, obracasz, żeby sprawdzić skład, a tam 800 kalorii. No kurwa, no nie.
No po prostu no nie.
Okazuje się, że fakt, sałatka może mieć te 200-300 kalorii, ale dopierdol to wszystko sosem. Jeszcze pół biedy, jak kupujesz tą sałatkę w supermarkecie i możesz sobie dozować ten sos. Gorzej w restauracji, jak już poleją ci to tym kalorycznym gównem. Dlatego pamiętaj, zdradzę ci teraz dobrego lifehacka. Jak będziesz w restauracji zamawiał sałatkę, to zawsze proś o dressing on the side. Nawet jak teoretycznie nie ma dressingu, to lepiej to doprecyzować. Upewnij się, że dressing będzie on the side, bo ich za bardzo kusi, żeby polać to jakąś oliwą. To tak jak u nas w barze mlecznym. Mówisz pani prosto w oczy, że poprosisz bez koperku ziemniaczki, ale te lata wypracowanego odruchu to są silniejsze od niej. Ta ręka leci sama. Kolejna rzecz. Warzywa. Są bardzo przeciętne. Wcale nie jadłem ich ze smakiem. Raczej z obowiązku. Docencie polskiego pomidora. Weźcie go do ręki, dam wam chwilę. Spójrzcie na niego, podziękujcie mu, że taki pyszny, nawet w zimę. I tam serio czuć różnicę pomiędzy warzywami organic, a tymi zwykłymi dla plebsu. Wiem, że organic brzmi jak kult, no ale jeżeli chcecie chociaż trochę poczuć smak warzyw, no to <laughs> trzeba dopłacić. Sorki, co więc jedliśmy na śniadanie? Czy robiliśmy je sobie sami? I tu was zaskoczę, bo nawet nie chodzi o lenistwo, które też jest, jak najbardziej. Ale wiecie, w Ameryce <laughs> nie kupicie małej paczki czegoś. Więc często jak chcecie sobie zrobić zakupy, to musicie się zobowiązać. Kupić całą paczkę, no i to jakoś przejeść. A my jeździliśmy z jednego miejsca do drugiego, więc trudno to było ze sobą wozić. A finansowo to wcale to taniej nie wychodziło. Co uratowało nam wyjazd, to Whole Foods, a dokładniej kanapki z niego. Whole Foods to taki zdrowy supermarket. W każdym z nich macie takie stoisko, gdzie wam robią kanapki. Jak w Subwayu, tylko że tam jest zdrowiej. Zdrowszy chleb mają. Subway to jednak jest fast food. Niby tam są jakieś takie gotowe opcje kanapek do wyboru, ale ja w USA lubię to, że zawsze wszystko można sobie skustomizować. Nie zrozum mnie źle, te kanapki wciąż mogą być w chuj kaloryczne. Ale to wtedy jest wasz świadomy wybór. Nie będziecie mogli zwalić, że o, taką mi dali, bo to wy wybieraliście składniki. No i przede wszystkim są tam warzywa. Mega jest to, że możecie od razu poprosić, żeby wam tą kanapeczkę podgrzali na ciepło i jest od razu stołówka, gdzie możecie sobie zjeść. To też nie są jedyne opcje żywieniowe w Whole Foods, bo macie bardzo duże dwa bufety. Jeden z sałatkowymi rzeczami, drugi z daniami na ciepło, gdzie samemu sobie możecie nałożyć co tam chcecie. I raz to są zdrowsze rzeczy, raz trochę mniej zdrowe, ale na dobrą sprawę możecie sobie całe pudło ogórka Naładować. Więc teoretycznie nie ma wymówek, że wam ktoś kaloryczne jedzenie sprzedał. Minusem jest to, że część tych rzeczy jest zimna. W sensie nie, że zimna, zimna, tylko taka zimna, że nie, nie gorąca. Więc albo trzeba zabrać do domu i podgrzać, albo tam na tej stołówce zazwyczaj jest mikrofalówka. I tam można sobie podgrzać. I jeśli myślicie, że to jest opcja ekonomiczna, dzięki której zaoszczędzicie parę dolców, to zależy. Bo faktycznie, dzięki tym kanapeczkom byliśmy w stanie trochę przyoszczędzić i zdrowiej zjeść. Normalne śniadanie w restauracji raczej trudno było znaleźć za mniej niż 60 dolarów za dwie osoby. Z napiwkami oczywiście. A tutaj za kanapeczkę płaciliśmy 10 dolców, czyli w sumie 20. Nie tak źle. No ale jakbyście chcieli skorzystać z tego bufetu, no to już drożej wychodziło. Praktycznie tak samo jak w restauracji, z tym minusem, że dostawaliście to niegorące jedzenie, które musieliście sobie podgrzać, później pozmywać albo coś tam. No ale teoretycznie było trochę zdrowsze. Coś za coś. Przechodząc do bardziej solidnych posiłków, czyli obiadów czy kolacji, to niestety nie ma lekko. To znaczy spokojnie, nie musicie go sobie upolować. Ale odnaleźć jakąś sensowną restaurację w gąszczu tych całych fast foodów, to jak szukanie osoby, która wiedzie przeciętne życie na Instagramie. Trochę trzeba poszukać. Szczególnie jak jesteście w trasie czy mniej turystycznych miejscach. Wtedy macie przesrane. My jedliśmy w fast foodach może z 4 razy. Pierwszy na samiutkim początku. Głodni nie tylko wrażeń, ale też po 12-godzinnym locie. Gabi jeszcze była taka zajarana w stylu: o, zajebiście, że zjemy tego amerykańskiego fast fooda. Wszystkie, wszystkie spróbujemy. Ta, już po pierwszym miała takie fu, nigdy więcej. Dopiero jak to jesz, to sobie przypominasz, a no tak, to dlatego ja tego nie jem. No a pozostałe razy w trasie. In the middle of nowhere, jak po prostu nie mieliśmy innych wyborów żywieniowych. Byliśmy zadowoleni, że było cokolwiek. I jakbyście też lecieli do USA z założeniem, że musicie spróbować tych amerykańskich fast foodów, co rozumiem, naprawdę rozumiem. Ale myślę, że pierwsze, co może wam wybić ten pomysł z głowy, to kalorie rozpisane w menu. Bo jak widzisz, że jedna pozycja w menu ma 2000 kalorii, to trochę działa to na wyobraźnię. Wiesz, że jeśli będziesz chciał to zjeść, to resztę dnia albo będziesz musiał spędzić na siłowni, albo pogodzić się z faktem, że jedyny kaloryfer, który jest w twoim domu, to ten pod oknem. A jakie są moje doświadczenia z normalnymi restauracjami w Stanach? No cóż, Amerykanie to mistrzowie kulinarnej sztuki. Tak jak Włosi uważają się za stolicę światowej stołówki, tak zapominają o jednym ważnym elemencie. They don't innovate. Opierają się tylko na tradycjach i przez to zatrzymali się w miejscu. Stwierdzili, że to, co pradziadek Giuseppe raz ugotował 140 lat temu, to był taki sztos, że już nie wolno tego zmieniać. Nigdy. Bo inaczej to cię wydziedziczą, nie chcą w ogóle nic z sobą wspólnego mieć. A tfu! A Amerykanie? Coraz to bardziej urozmaicają swoje dania. Znajdziecie tam zarówno największy lobster tail, najostrzejsze buffalo wings, ogólnie naj, naj, naj.
Ale to dzieje się nie tylko w restauracjach. Jakby ktoś zaprowadził was z zawiązanymi oczami do supermarketu, zdjąłby opaskę, a wy musielibyście zgadnąć, jaki to supermarket, to od razu byście wiedzieli, że to amerykański. Bo tam wszystko jest duże. W Polsce jest dyskusja, czy majonez kielecki, czy winiary. Tam pytanie brzmi, czy bierzemy słoik, czy wiadro. Potrzebujesz tylko trochę sera? Dobra, weź tą paczkę całą. Będzie na później, do końca roku. Zresztą pewnie jest tak naszprycowany, że postoi i ze dwa. Czas na reklamę. Szybka przypominajka dla leniwych, którzy chcą szybko ogarnąć angielski. Mam kursy specjalnie stworzone dla osób leniwych, bo sam jestem leniwy. Wiem, jak to jest. Jeśli masz braki w podstawach, już trochę pozapominałeś, to sprawdź sobie mój kurs angielskiego od zera. Tam masz wszystko, co potrzebujesz wiedzieć, żeby móc się komunikować podstawowo po angielsku. Mam też kursy dla bardziej zaawansowanych www.ejezykangielski.pl. Już, wracamy. Nie zanudzam. Taka moja obserwacja. Możecie się z nią zgodzić lub nie, ale według mnie Amerykanie nie potrafią gotować po włosku. Which would make sense. Niektórzy Włosi nawet nie potrafią gotować po włosku. Raz we Włoszech dostałem tak chujową carbonarę, że wróciłem do mieszkania i zrobiłem se swoją. Ze śmietaną i co? Kurwa, przynajmniej była dobra. Ale raz też dostałem dobrą. A w Stanach nic, co jadłem włoskiego, nie było zbyt dobre. Chociaż na plus w Stanach jest to, że prawie wszystko jest customizable. Co chcesz, to ci podmienią. Jak se przyjdziesz z własnym makaronem i poprosisz, żeby ci ugotowali, to oni to zrobią. A weź we Włoszech poproś kucharza, żeby ci coś dorzucił do dania. Samobójstwo. Wiem, bo poprosiłem raz. Do dziś mam u niego przerąbane. Natomiast co mogę polecić, jeżeli chcecie zaszaleć, to Korean barbecue. Drogie, ale jako takie. Nie no, żartuję. Drogie, ale warto. Rameny też raczej były na plus. A, no i pierwszy raz w życiu też poszliśmy na hot pot. I szczerze? Nie polecam. Nie po to idę do restauracji, żeby <laughs> gotować samemu. O, przyjdź do restauracji, tutaj będziesz sobie mógł sam gotować. Nie, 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 nie. Już się nie dam w to wrobić. Ale mówiąc już o samym jedzeniu, czy półproduktach, to czuć różnicę na niekorzyść Stanów. Raz Gabi kupiła Skittlesy i dosłownie się nimi zatruła, bo one tam mają ten barwnik Red 40, który jest zakazany w Europie. There is a reason. Chleb? <laughs> Dla nich chleb ma być miękki. Na pierwszy rzut oka wygląda dosyć normalnie, ale jak się go dotknie, to jak taka gąbka dosłownie. Niby lepiej miękki niż czerstwy. No ale obok naszego polskiego chleba to to nawet nie stało. A ile to musi mieć konserwantów? Ostatnio widziałem TikToka jakiejś Amerykanki, co narzekała, że co chwila musi w Europie chodzić do sklepu, bo te produkty mają taką krótką datę ważności. A w Stanach kanapki mają datę ważności przez 3-4 dni. Wyobrażacie to sobie? Tyle pierdolenia, a my nawet nie doszliśmy jeszcze do deserów. Ja ogólnie stwierdziłem, że o deserach tam to mogę zapomnieć. Raz kupiłem sobie ciasto, bo patrzę z tyłu, a tam miało napisane 499 kalorii. Mówię, o, to nawet nie tak dużo.
Wezmę. Podchodzę do kasy, a to się jednak okazało, że to była cena. 4,99. A to ciastko miało 1000 kalorii. Poza tym ostatnio popularne są takie wideo w sieci, gdzie influencerzy siadają, najlepiej w samochodzie, z paczką Crumbl Cookies i ze szklanką mleka i robią coś w stylu mukbang ASMR, czy ASMR. Mukbang, czyli po polsku wpierdalanie. A ASMR to niby przyjemne dźwięki. Nie wiem jak was, ale mnie w życiu nic bardziej nie wkurza niż dźwięk czyjegoś żucia pokarmu albo przepijania. O Jezu! A, poza tym jedno takie ciastko ma 1000 kalorii. To jak ktoś zjada całą taką paczkę? Nie wiem. Jak to jest fizycznie możliwe? W każdym razie zmierzałem do tego, że jako influencer też powinienem był sobie kupić takie ciastko, żeby nagrać wam jakąś relację, ale nie miałem psychy, ani zapasu w dziennym limicie kalorii. Tyle mojej ekspertyzy na tematy żywieniowe. Myślę, że czas rozpocząć swój własny podcast. Jak każdy szanujący się influencer, nie mający zielonego pojęcia o czymkolwiek. Myślę, że już jestem gotów. Jak znacie jakieś metody, jak schudnąć, to piszcie w komentarzach. Tylko nie ta z odcinaniem sobie nogi. Tą znam. Uff. Człowiek się pilnował cały rok, wyjechał na miesiąc do Stanów i to wszystko jak krew w piach. Nie wiem, jakbym miał tam żyć na co dzień, to chyba bym musiał samemu gotować. Bo cateringi dietetyczne raczej tam nie są popularne. Domyślam się, że to przez to, że tam są po prostu większe odległości i trudno im to jest organizacyjnie zrobić. No ale dzięki, że obejrzałeś do końca, szanuję. I co? Bon voyage! <laughs> Dzięki. Na razie, cześć.